Cześć, z tej strony znów na moim kanale Was witam i dawno filmów nie wrzucałem i pomyślałem, żeby nagrać Akinatora z Minecrafta. Może niedługo się pojawią, ale za bardzo nie wiem, może będą Speedbuildersy, Skywarsy lub inne. Mamy Akinatora, pytanie pierwsze. Spróbujemy zgadnąć na przykład, kogo moglibyśmy zgadnąć. Na Karolka. Czy postać żyje w twoim kraju? Chyba tak. Nie, Karolek żyje. No to tak. Filmy z YouTube, tak. Jest dziewczyną? Nie. Związana ze sportem? Karolek ze sportem? Nie wiem. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie wiem, ale zaraz sprawdzimy. Na YouTube'a. Karolek Minecraft. Karolek Minecraft. Karolek gra w Minecrafta, czyli jest związany. No to tak. Twoja postać jest związana z branżą modową? Nie. Twoja postać ma psa. Karolek nie wiem, czy ma psa, nie wiem. Nosi okulary? Nie. Zakochana w kimś, a skąd ja mam to wiedzieć? Twoja postać jest jedynakiem, jedynaczką? Nie. Karolek ma siostrę. Mieszka w Australii? Nie. Ma siostrę? Tak. Gra na instrumencie? Nie. Ma silny... Nie. Jadła kiedyś ślimaka? Nie, czekaj, popraw. Jadła kiedyś ślimaka? <laughs> Nie wiem. Młodszą siostrę? No tak. Jest bobrem. Biorę? Nie. Jest zabawna, tak. Śmiesznie jest. Nie ma starszej siostry. Nie wiem. Pluszowym misiem? <laughs> Nie. Młodszego brata? Nie. Tak. Mam zarost, tak. No jest, Karolek zgadł. Jakie kurde zdjęcie swojego. To no najlepszy zgad. Tak, myślę o Karol. Dobra, zagraj, bierzemy. No to teraz sobie na przykład zgadniemy kogo?
Nie, Blow będzie za łatwy. Trudnych youtuberów. Spróbuję mamę Blow. Mamę Blow. Żyje w twoim kraju, tak. Nagrywa na YouTubie. Mama Blowa trochę nagrywała. Nosi damskie ubrania, tak. Gra w Shadow Hunters? Chyba nie. Mieszka z rodzicami? Nie. Sims nie. Nie. Czy twoja postać jest z Finlandii? Nie. Nosi dziwne kostiumy? Nie. Ma dziecko? Tak. Uprawia zawodowo koszykówkę? Nie. Ma znanego syna? Tak. Jest dorosłym mężczyzną? Nie. No jest mama Blowka. Jakie zdjęcie, Jezus! Jaka mama Blowka? Dobra, ale chyba tutaj na dole. Tak, dobra, a wtedy wziąłem, zagraj. To zagraj jeszcze raz. A teraz spróbujemy może siostrę Karolka. Czy postać nosi damskie ubrania? Tak. Ma dzieci? Nie, popraw. Za szybko kliknąłem. Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Jest youtuberem? Tak. Nie nosi tatuaży. Z Simsami chyba nie wiem. Jest bobrem? <laughs> Nie. Mieszka z rodzicami? Nie. Ma brązowe włosy? Tak. Chyba. Jest związana z grami Indie. Czekaj, poprawię to. Chyba tak. Ma chłopaka? Nie. Nie. Popraw. Nie wiem. Malarską? Nie wiem. Na pewno nie. Groom Mr. Planet? <laughs> Nie wiem. Jadła kiedyś ślimaka? Na pewno nie. Chyba. Postać ma starszą siostrę? Nie. Ma znanego brata? Tak. Gra w Minecraftach? <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jedny. Urodziła się w Stanach Zjednoczonych? Chyba nie. Urodziła się w Nowym Jorku? Chyba nie. Kim mojej rodziny? Na pewno nie. Gracz wymykający się schematom. Aha. Nawet mamy znaczy ten, siostrę Karolka nie umie zgadnąć. Jaki? No, klikam nie. Co ty na to? Ja chciałem zagrać, ale... Twoja postać jest... A teraz kogo by tu można zgadnąć? Jakiś youtuber. Czekaj, żeby znać go można... Czekaj. Czekaj, PewDiePie bardzo nie...
O, Kiroksa. Jest mężczyzną, tak. Jest youtuberem, tak. Gra w Minecraft, tak. Ma siostrę, nie wiem. Ma dwie lewe ręce, aha, nie. Nie. Używa kapelusza, nie wiem. Ma córkę, nie. Należy do surfer, Kirox chyba nie. Muzykę, nie. Nosi okulary, tak. Ma dwoje oczu, tak, każdy ma dwoje oczu. Twoja postać ma psa. Nie wiem. Czy postać jest gruba? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Bielska Białej lub okolic? Chyba... nie wiem. Czy twoja postać gra w Minecrafta? Chyba normalne. Jest silnie umieściona? Nie. Myślę Maciej, aha. Pokażcie zdjęcie. Ja nawet tego youtubera nie znam, to... O co chodzi? Dobra, Akinator nie umie nikogo prawie zgadnąć. Ale teraz spróbujemy chyba Jaya Dąbrowskiego, tylko już będziemy kończyć. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Tak, jest znana. Jest graczem, tak. Tak, z Minecraftem związana, ma siostrę, nie wiem. Należy do Terfery, tak. Jest żółwiem, tak. Maski na żółwia. No i jest Jay Dąbrowski. Albo szybko zgadł, to może jeszcze spróbujemy Kiśla. Jest mężczyzną, tak. Nagrywa na YouTubie, tak. Gra w Minecraft, tak. Ma siostrę. Chyba. Nie wiem, chyba nie ma. Należy do Terfery, tak. Jest bobrem, nie. Jest żółwiem, nie. Jest gruba, tak. Ma długie włosy, nie. Ze słodyczami, tak. I mamy Kiśla. To na tyle, już będziemy kończyć. Jeśli Wam się podobał film, pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, komentarzyk napiszcie, może nagramy, znaczy nagram z Minecrafta, albo sam, albo z moim kolegą. Napiszcie w komentarzach, co chcecie. Cześć!